Tutaj na ten.
No ładny. Nie ucieknie, nie, nie ugryzie cię oby.
Jeszcze ucieknie.
Fajny taki długi chowy.
Mamy go, Mateo.
Czekaj, jeszcze nie mam. O, mam. Podbierak, bo jego lekko nategujesz i...
No to dawaj go do tyłu.
Co, zła, złamał się ten?
Dobra, idzie, dźwigamy, dziewięć kilo.
Ładny.
Ile? osiem kilo.
No i gra.
W kołysce go wypuść.
Wiem, dobra.
Czekaj, bo jest światło chuja. O. O, długi, a cienki, kurde. Dobra, dawaj.
Ej, Mati. Ryba.
A, poszedł.
Gdzie tam nagrywasz, stary?
Nagrywasz?
Nie widzisz, co tu się dzieje? No. Gdzieś niedaleko. I nawrota.
Chuj nie dobra, tak kurwa.
Mówiłem?
Do góry go. Już strzela pierdol. Czekaj, nie, nie, nie ruszaj.
No nie w tym Rybka robi z Kamilkiem co chce.
O, dobra, żeby on... Dobra. Tak, tak. Dawaj, dawaj, Mateusz.
Minuta piętnasta.
Mateuszek, kameruj, kameruj tam, a nie.
Minuta piętnasta.
Pierdoły wymyślasz, popatrz.
A, patrz, zjebała się akurat siata.
Siada.